Before the light of the gods entered the world, there was only darkness ruled by Titans. After an epic war, Zeus seized the heavens and exiled the Titans, seeking to imprison them for all eternity. The lands were cleansed and mortals flourished. But arrogance precedes many a fall, and even a god's prison may be breached.
Your gods will not save you.
Witam w nowej serii Zagrajmy w. Tutaj przed wami Ganox pięćdziesiąt sześć. Razem z moim przyjacielem mister Source pięćdziesiąt pięć, zwanym Pawłem. Przywitaj się.
Witam, witam.
No. E, zagramy sobie w Titan Quest Immortal Throne. E, no, Paweł, ty znasz tą grę, może coś o niej opowiesz?
Skoro tak ładnie mnie prosisz.
Jest to gra z gatunku hack and slashy. Jeśli ktoś grał w Diablo dwa, to na pewno wie, o czym mówię, gdyż jest to bardzo dobrze zrobiony klon Diablo. Głównym atutem według mnie tej gry jest to, że akcja gry opiera się na mitologii. Przenosi nas w czasy starożytne, gdzie dzieje się wiele ciekawych rzeczy, możemy się poczuć jak prawdziwi bohaterowie z tamtych czasów. Hack and slashy ty typowo są dość bardzo lubiane przez graczy, gdyż ponieważ biegamy, zdobywamy doświadczenie, zbieramy przedmioty i można powiedzieć, że wczuwamy się w postać, którą jesteśmy. A tym bardziej, że gra jest w klimacie mitologii, co ja bardzo lubię, yy, dodaje yy, temu let's playowi yy, trochę smaczku.
No, dla każdego, który lubi mitologię, jak najbardziej polecamy. No to ja już utworzyłem, możesz wejść.
Dokładnie. Dobrze.
O, jesteś. Okej, no to tak, no zaczynamy na...
Jesteś.
gramy na poziomie zwykłym.
You there, soldier! If you come looking for rest and peace, you won't find it here.
Gdyż ponieważ, powiedz im czemu na poziomie zwykłym.
No, gdyż ponieważ yy, na teraz, jeżeli się nie przeszło gry, to nie można wziąć następnych poziomów.
Village has recently been beset by settlers and other vile beasts. The help of your fighting us would be greatly appreciated. The farmers cannot get to their fields and our supplies are running.
Dobrze, widzę, że nie spałeś na tej lekcji, bardzo dobrze.
Please, go down the road toward the village.
No, w sumie nadal się zastanawiam, co z tymi dialogami wszystkimi, czy je przewijać, czy je zostawiać. Nie wiem, to jeszcze w trakcie gry się przekonam.
Ty wiesz, w sumie, w sumie tutaj nie ma nic ciekawego to z tego, co oni mówią. Jedynie co to możesz pokazywać questy, jakie tam y, są otrzymywane, tak w wielkim
No.
Must have been sent by the gods.
skrócie.
Please, can
O.
O, tutaj ten, ten pan coś chce od nas.
you heal here? They're going to kill my horse.
Patrz, jak fajnie macha ręką.
Jaki nie open, jaki open, znaczy nie open ten. O, dziki, dziki, dziki i konika, nie, o dzik, konika biją, oj, brzydkie dziki.
No. To dziki, tu wszystko nawala konika. On by ich spokojnie grzmotnął, weź.
No my lubimy konika. O nie, ukradłeś mi jeden. Czekaj, jak to się altem czy shiftem się sprawdzało, czy coś leży? <laughs>
You saved my horse.
Altem to patrzysz te przed, przedmioty wszystkie oprócz zniszczonych.
Thank you. But I'm not the only one in trouble. Down the road there, that's my village.
A, okej. Aha, aha. Dobra, dobra. Fajnie wiedzieć. E, to lecimy dalej.
Biegiem dalej.
Oj, lekka ścinka.
O, jaka armia.
No, na początku takie mieczyki.
Jak my sobie z tym poradzimy?
E, w ogóle swojego chciałem nawalać.
Właśnie, mieczyki w ogóle, czemu ja to nie zmienię?
Hello, I am from
Ty stopora masz.
A mieczyk, toporek, widzisz, to jest to.
O.
O, to jest bardzo ważna rzecz.
The waters within these
W grze.
Dla ludzi.
mountains are blessed by the gods.
Tak, tutaj jeżeli zginiemy, się zrespimy.
Wokół czego biegam jak, jak oszalały.
Weź, bo znowu się wbija w tekstury.
Hello, stranger. I'm the leader of a small village.
<laughs> Nie kradź.
Do you mean to say that you fought your way here?
Ten pan coś do nas chce.
If that's true, then please, I beg of you.
Tak, dla osób, które chcą sobie to poczytać, mogą sobie zapauzować i czytać. Jak ty na odległość w ogóle uderzasz.
Pan, bijemy się.
<laughs> O, pochodnia, ja chcę pochodnię.
Jestem, jestem mag magiczny. Mam taki atak, który gra ich z nóg po prostu pędem powietrza.
Oj, pochodnią nas nawala, no. Już nie wiem, czego wziąć.
Ładnie, nieładnie. Ty już, ty już jedną wziąłeś, to ja, to, to, to ja też wezmę.
O, jest, jest, nawet lewy, lewy.
O, tu jest skrzyneczka.
Skrzynia!
Proszę.
To jak w ogóle pluję w ten mikrofon, weź.
<laughs>
<laughs> Muszę to odsunąć. Leć. A i dwóch nawalam. Czemu dwóch nawalam?
At harvest time, the
Mogłem to Dowiedziałem się, że to nie poradzisz sobie.
Tak, tak, no, tak oczywiście. No. A. E, co, co, co ty tam zostawiłeś? On nie, wianek zostawił, a to wianek dla mnie.
No właśnie tego zostawiłem. Tak głównie o tobie myślę.
A czy ja mam? O, nie mogę założyć. Dlaczego? A inteligencji mi brakuje. Ale żem głupi jestem. Co ty niebieskiego dostałeś?
Nie niebieskie, tylko zielone, mój panie.
No, ja nie wiem, nie widziałem dokładnie.
Niby to nie takie zielone, taka form, formuła.
Ja...
Może o tym powiemy później, jak jakąś dostaniesz.
No, oczywiście. E, tak, ja tam z czym ja biegam? Z maczugą biegam.
Zakoksisz z maczugą.
A, tutaj biegniesz. E, pochodnie można sprzedać.
Oby tu. Pewno musi to sprzedamy.
Można zarobić się, się zarobię. E, co tu mamy? E, piętnaście procent kłutych, bardzo szybka, maczuga jest wolna, ale więcej obrażeń, więc maczugę zostawimy. Póki co kosturów nie kupuję, bo i tak w końcu spotkamy gdzieś tam dalej. Z pewnością gdzieś będzie leżało.
A po drugie nawet ci, a po drugie nawet cię na, na nie nie stać, więc
A, <laughs> to nawet. Oj, coś nas goni.
trzeba było od tego zacząć, a nie owijasz w bawełnę.
O, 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 co to wypadło? O, brązowy toporek. Czy jest lepszy od mojej maczugi? A, jest lepszy.
Lejesz się, poczekaj. Tam prujesz. Oj, Paweł, uciekaj.
Radę.
Ajajajajaj. No. Uparte. Wygłodniałe dziki. E, co to? Skóra dzika. A, wziąłeś. <laughs>
Hmm. Bardzo ładnie.
No i nawalamy, nawalamy. A gdzie ja jeszcze dzik jak się ukrył. O nie, level masz. Jakim cudem ty masz level?
O! Level up, no proszę.
Ej, no mi jeszcze brakuje przynajmniej jednego. Do następnego poziomu dwanaście, nie no super. Chodźcie tu, ptaszki. Ajajajaj. <laughs> Nie, trochę zbyt zahardkorzyłem.
No, czekaj, już biegnę na pomoc.
<laughs> Nie. Oj, ja już więcej tego czegoś nie próbuję. Ha, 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 próbuję. O kurde, nie.
Pomagają ci. Uciekaj. O, dobra.
O, level.
<laughs>
<laughs> O, jeny. Y, co za fart.
Uratowałem.
Ale level, normalnie ja bym nie miał levela, bym zginął. Y, tak, to z czego do inteligencji pakujemy na początek? No oczywiście. A co tu mamy? Książeczkę. O, w tej grze mamy tak zwane mistrzostwa. I, czyli dokładniej co to jest? <laughs> Tak moce jakieś dostajemy z poszczególnych tym, kim chcemy grać.
Znaczy klasy bym to tak nazwał.
No, no nawet lepiej.
Umie umiejęt umiejętności. Po prostu. Profesję, jakimi się chcemy zajmować podczas gry.
Tak.
Bardziej fachowemu.
No, tak bardziej profesjonalnie. Ja zagram duchem, czyli tak zwanym nekromantą.
Zaszpanować.